Tu 10 lat temu, jeszcze 10 lat temu funkcjonował młyn i elektrownia wodna. Mówi Jerzy Miklas, członek Społecznego Komitetu Budowy Elektrowni Wodnych w Karpaczu.
Tak, jest to ostatni z zakładów energetycznych zbudowanych na rzece Łomnicy. Pierwszy z tych zakładów zaczyna się w Bierutowicach, tu jesteśmy w tej chwili w Miłkowie. Tych zakładów było 33 o łącznej mocy 2,6 MW. No, w tej chwili nie istnieje żaden. Jeżeli istnieją, to w takim stanie, jak w tej chwili tu widzimy. Do odzyskania w zasadzie już nie ma nic. Są tylko ruiny. Największy zakład energetyczny miał moc 200 kW. Takich było 3 bodajże na 33 pozostałe. No jeżeli sobie pomyślimy tak, że przez 20 lat te zakłady mogły pracować, dając 2,6 MW codziennie przez całą dobę, no to bodajże jedna kopalnia węgla byłaby zaoszczędzona. To jest jedna tylko kaskada na rzece Łomnica. Takich rzek tutaj na Pogórzu mamy przynajmniej kilkanaście. No i teraz jeżeli pomnożymy tą ilość rzek razy przynajmniej po 2 MW, więc wyjdzie średniej wielkości elektrownia. I uważam, że warto się nad tym zastanowić.
O bardzo ważnej inicjatywie mówi naczelnik Karpacza Bronisław Mączkowski.
Znajdujemy się na terenie koło schroniska PTTK nad Łomniczką. Na dole, na potoku Łomniczka, jest zainstalowana mała prądnica, która zabezpiecza to schronisko w prąd. W związku z tym, że coraz ostrzej występują trudności energetyczne, wyłącza się dopływ prądu do Karpacza, jest potrzeba, żeby przystąpiono do odbudowy elektrowni, które pracowały. Na bazie Towarzystwa Miłośników Karpacza powstał Społeczny Komitet Odbudowy Elektrowni Wodnych w Karpaczu. Skupia fachowców, oddanych społeczników, którzy dość ostro zabrali się za temat i zachodzi potrzeba udzielenia tym ludziom pomocy. W związku z tym jest potrzeba, żeby udzielić pomocy zarówno w środkach finansowych, jak i w środkach rzeczowych. Taką pomoc deklarujemy. Rzecz w tym, żeby społecznicy możliwie szybko opracowali koncepcję i trzeba było skoncentrować się na jednej elektrowni, żeby przykład Ukończonej jednej elektrowni załatwiał sprawę pozostałych. O ile jestem zorientowany, są producenci w kraju tych urządzeń energetycznych.
Rozmawiam z Andrzejem Kulczykiem, konstruktorem tej mini elektrowni, jak również panem Andrzejem Kuczko, kierownikiem schroniska Łomniczka. Proszę panów, no wygląda to archaicznie, ale daje prąd.
No, na oświetlenie schroniska, jak tu gospodarz powie sam, wystarcza.
No więc w tej chwili ona funkcjonuje dobrze. Oświetla wyłącznie pomieszczenia, kuchnię, bufet, pokoje. Jest to prowizorka, po prostu ona tylko będzie funkcjonowała tylko przez lato. A właściwą turbinę, która stoi kilkanaście metrów niżej, jest w tej chwili w remoncie. No i myślę, że musimy ją koniecznie na zimę uruchomić.
To już będzie generator większej mocy, taki, który umożliwi wam ogrzewanie, sądzę.
Tak, no myślę, że tak. Może nie tyle ogrzewanie, bo centralne ogrzewanie mamy tutaj bardzo dobre, ale też i załóżmy no jakieś proste urządzenia, no jak jakaś lodówka chociażby nawet. Jest tutaj.
Czyli wam praktycznie nie grozi wyłączanie energii elektrycznej. Będziecie samowystarczalni.
No, tak, oczywiście. No tym bardziej w dobie kryzysu surowców energetycznych, no jest to, mi się wydaje, sprawa tutaj no nieodzowna chyba.
Oczywiście ta elektrownia i ta druga, która będzie po remoncie, współpracuje z akumulatorami, że w momencie, kiedy jest, załóżmy, awaria jakaś, czy trzeba dokonać jakiejś czasowej konserwacji, to można z powodzeniem wyłączyć turbinę bez obawy tego, że będzie się siedzieć przy świeczkach.
To duża filozofia zrobić taki generatorek.
Mnie się wydaje, że to nie jest filozofia, bo nawet tą oto turbinę zrobiłem ze złomu. Dosłownie ze złomu. Jestem radiomechanikiem, no, ale od dzieciństwa marzyłem, że mieszkać nad rzeką i skonstruować elektrownię. No i mając 33 lata udało mi się to.
To może gdyby wszyscy energetycy mieszkali nad rzekami, to byłby prąd za darmo, co?
Prawdopodobnie tak.
On traktował właściwie Łomniczkę jako pewien eksperyment, jako poligon jakiś taki doświadczalny.
Eksperyment.
No sam fakt, że zamontował ją w ciągu 3 godzin. No. Tak, to jest...
W tej chwili zastępcza turbina do momentu uruchomienia, znaczy wyremontowania tamtej turbiny właściwej, która będzie dawała prąd nie tylko latem, ale i zimą, bo ta elektrownia w zimie zamarznie, po prostu jest nieobudowana.
Tak.
No, że takie elektrownie to byłyby nam potrzebne. Naprawdę, ktoś, kto powinien, nie tylko tacy majsterkowicze jak ja, ale jakieś zakłady, które mogłyby po prostu, czy inżynierowie.
No podjąć produkcję seryjną, załóżmy, takich małych turbinek.
Jesteśmy świadkami kolejnego posiedzenia Społecznego Komitetu Budowy Elektrowni Wodnych w Karpaczu. Dzisiejsze szóste spotkanie już z rzędu prowadzi magister Tadeusz Hołdys.
Więc proszę kolegów, temat jest newralgiczny i problem przed nami jest otwarty. Elektrownie wodne, jak wiadomo, mnóstwo kilowatów płynie w naszych strumieniach. Chcemy ujarzmić te potoki, budować elektrownie. Na ten temat może się wypowie inżynier Dybek konkretnie, co już żeśmy w tej materii uzyskali.
Więc, proszę panów, mamy co najmniej 10 miejsc takich, w których możemy zabudować turbozespoły od 10 do 200 MW.
Kilowat.
Kilowat, przepraszam, nie megawat, kilowat. Dozamet jak najszybciej przystąpi do tych turbin i na ten temat, ponieważ inżynier Bill był w Dozamecie, rozeznał tę sprawę, może się wypowie.
Rozmawialiśmy z dyrekcją, rozmawialiśmy z inżynierami, którzy oświadczyli nam, że nie ma żadnego problemu w produkcji tych turbin. Problem jest tylko w otrzymaniu dokumentacji technicznej, którą właśnie, jak kolega wspomniał, mają otrzymać z Gdańska. To jest Politechnika i Polska Akademia, tak,
Instytut
Maszyn przepływowych.
Instytut Maszyn Przepływowych Polskiej Akademii Nauk. Więc chwilą, kiedy oni otrzymają tą dokumentację, w przeciągu 2 miesięcy czasu powiedzieli, że będą gotowi z produktem. Tylko jest zasadniczy problem. Zamówienia, konkretne zamówienia, bo oni nie mogą prototypów produkować, tylko muszą mieć serię, co najmniej powiedzieli 30-40 sztuk, to wtedy będzie dla nich opłacalna.
Tak.
Tak, ale żeby złożyć zamówienie, mamy te 10 punktów i do każdego punktu jest potrzebna inna turbina. Musimy podać parametry każdego punktu i wtedy dopiero możemy złożyć zamówienie.
Energetyk fabryki papieru powie nam, jakie typy turbin potrzebne z uwagi na reżim rzeki i tych naszych potoków, jakie były w użytkowaniu. Może proszę bardzo.
Więc ja tu się nawiązuję do wypowiedzi kolegi Miklasa. Parametry są rzeczą bardzo ważną, ale z użytkowania rzeki, z jej zarysu wynika, że najpopularniejszą dla nas turbiną byłaby turbina Francisa i turbina Kaplana. Jest to jednak z najlepszych turbin. Dlatego, że koryto rzeki jest niejednorodne, są większe lub mniejsze przepływy, a wiadomo, że turbiny Kaplana od najniższych do najwyższych spadów mogą pracować. Jest to turbina bardzo ekonomiczna, więc te dwa typy byłyby najlepsze, ale
Urządzałyby nas.
Więc cóż,
urządzałyby nas i musimy przewidzieć,
A jakiej wielkości?
ja widzę, koledzy, w tym, że całym naszym, powiedzmy, w tej naszej naradzie widzimy jedno, że musimy co rychlej wystąpić do naczelnika miasta z prośbą, żeby łaska był spowodować w trybie doraźnym wystąpienie do Nowej Soli o zamówienie turbin i odpowiednich
Tak jest.
jakie typy robią,
urządzeń, żebyśmy mogli konkretnie zacząć działać.
A moce sobie wyliczymy.
Przestąpmy.
W Dolnośląskich Zakładach Metalurgicznych w Nowej Soli przedstawiciele Towarzystwa Miłośników Karpacza pani Jolanta i Antoni Billowie z niecodziennym zamówieniem u inżyniera Eligiusza Kowala, zastępcy głównego technologa zakładu.
Panie inżynierze, ta turbina jest dla nas troszkę za duża. Interesują nas malutkie turbinki. Od powiedzmy 20 do 100.
No, takich w tej chwili nie posiadamy. Zresztą to, co ja tutaj panu pokazałem, to są pierwsze turbiny, które w tym roku dwie sztuki będą wyprodukowane. To są konkretnie dla elektrowni Sobolice na Nysie Łużyckiej. To jest silnika wirnika 1800. Ja się z pana pytania wynika, że pan by chciał malutkie jakieś turbiny.
Tak jest.
No, bardzo mi przykro, ale takich pan w tej chwili nie dostanie.
Na co możemy liczyć?
Na co państwo mogą liczyć?
Co musimy zrobić, żeby jednak nie wyjechać z pustymi rękoma stąd?
Proszę pana, powstała taka turbina malutka, to jest turbina typu Wanki. Proszę pana, to jest Instytut Maszyn Przepływowych w Gdańsku.
Tak?
To jest ulica Fischera.
Tak.
Numeru nie pamiętam.
Ale co, oni robią duże, czy...
No nie te, które państwo interesują, z tego wynika, nie?
Aha, bo nas takie
Bo jak państwo interesują małe,
To jest nazwisko, panie inżynierze, nazwisko.
150...
to jest docent doktor Steller.
Dobrze. I oni opracują taką dokumentację, tak?
Oni w tej chwili pracują nad taką dokumentacją.
Pracują, bardzo dobrze. To wobec tego zwrócimy się do nich.
Tyle, co się orientuję na dzisiaj, to jest ta turbina modelowa, już jest po próbach. Pracują w tej chwili nad dokumentacją. No, uważam, że jest szansa, żeby takie turbiny jeszcze w tym roku powstały. Ale czy one będą odpowiadały dla państwa, to tego ja już nie wiem. Na ten temat to powinien się odpowiedzieć fachowcy.
Ale jeżeli będziemy mieli dokumentację, czy państwo nam wykonacie?
Oczywiście. Nie widzę przeszkód żadnych.
No to nie ma problemu.
To jesteśmy bardzo podbudowani. Bardzo podbudowani jesteśmy, bo nie liczyliśmy na to. Myśleliśmy, że większe kłopoty będą z tym.
No, wie pan, może kłopoty powstaną w trakcie realizacji. W tej chwili, na dzień dzisiejszy sytuacja wygląda tak, jak Państwu przedstawiłem. Może ona całkiem inaczej w trakcie może się przedłuży ten termin.
Bardzo.
W każdym bądź razie takie informacje, jakie na dzisiaj posiadam, a ostatnio rozmawiałem z nimi w miesiącu czerwcu, więc docent Steller przyrzekł, że dokumentacja koniec trzeciego kwartału powinna być na tą turbinę gotowa. Uważam, że w czwartym kwartale jesteśmy w stanie takie turbinki wykonać. Państwo muszą te sprawy, załóżmy, dograć już na miejscu, załóżmy, gdzie one mają być zamontowane i tak dalej. No chyba najbardziej kompetentnym by był Energoprojekt Warszawa, który się takimi sprawami zajmuje, no, lub jakaś fachowcy już na miejscu, którzy by powinni te sprawy określić.
No my będziemy szukać raczej takich lokalnych możliwości, bo jednak Warszawa zbyt daleko i być może jakieś większe jeszcze trudności.
Panie inżynierze, to co my tu widzimy, to jest 400.
A nas interesują od 10 do 100 tej wielkości.
No ja wcześniej już powiedziałem, że te, które ma zrobić dokumentację instytut, to właśnie chyba będą te, które Państwo będą interesowali, bo tam jest zakres od 10 w tej chwili, co mogę powiedzieć, to na pewno będzie do 50. No to jest, wie Pani, od wielu czynników jeszcze związane, jakie przepływy u Państwa są, spadki i tak dalej. Uważam, że właśnie te turbiny powinny ten problem dla Państwa rozwiązać.
Proszę pana, my mamy dużo wody płynącej w górskich potokach i chcemy wykorzystać do maksima, żeby zlikwidować te dymy spalane przez węgiel w Karpaczu. Tam 15 tysięcy ton węgla spalamy i koksu. Poza tym energia, a liczymy na to, że uda nam się uniezależnić od tych dwóch rzeczy i chcielibyśmy jak najwięcej tych małych, no powiedzmy w tej chwili czuję, że jakieś 15 do 20 takich małych obiektów elektrowni możemy zainstalować u siebie na naszych potokach.
O ile te turbiny, które wcześniej powiedziałem, będą Państwu odpowiadały, nie widzę żadnego problemu, żeby Państwo w ciągu pół roku je otrzymali.
To bardzo się cieszymy, bardzo się cieszymy.
Zamówienie na adres do Zametu, pieniążki i rozmawiamy.
Bardzo się cieszymy. Ciekawe tylko, jaka cena może być takiej jednej turbiny. W przybliżeniu. Nie musi być dokładna, bo wiemy, że to jeszcze nie skalkulowane, ale tak, żebyśmy byli przygotowani.
Zależy, wie Pan, jakie maszyny. Jedna to są od kilograma, bo jak jest dużo materiału, to więcej waży. No, w granicach 90-100 zł gdzieś to się tak kształtuje.
Aha, 100 zł za kilogram, tak?
No ale są i droższe też, nie?
A ile może ważyć taka turbinka?
Proszę, ta, którą Państwo oglądali, modele, które są już wykonane, to ona waży, ta średnicy wynika 1800 w granicach 14 ton.
O, wow. No ale...
Ale Państwa ta nie interesuje.
Tak, tak, to nie jest dla nas.
Ta nie interesuje. O ile chodzi o tamtą turbinę, przewiduję, że, no ja wiem, 300 kilo, 500 kilo, no gdzieś w tych granicach, więc raczej więcej nie powinna ważyć.
No to wobec tego 300 to 30, 300 tysięcy złotych, tak?
300
300 tysięcy.
No z tym, że wie pan, no troszeczkę tu tak też nie można tak na okrągło bardzo
Rozumiem,
Tak, ale
tego liczyć, bo
tak, rozumiem.
nam chodzi...
Żebyśmy mniej więcej jakieś pojęcie mieli.
Turbinę już mamy u pana. Zamówioną prawie, przynajmniej tak rozumiemy. Ale to nie wszystko. Co z resztą?
to znaczy reszta, generator, no generatory albo Żychlin, albo Dolmen.
Tak.
Tyle, co się na dzień dzisiejszy interesuje. Uważam, że o ile Państwo się pośpieszą te pierwsze, to dostarczymy, załóżmy, z generatorami. To już sprawa jest tak, załóżmy, już przez sam instytut jest dogrywana, tutaj przy tych pierwszych turbinach.
Aha.
No, następne muszą się tutaj włączyć te zakłady, które wymieniłem. Ale to jeszcze też nie koniec przecież, nie? No, resztę to musicie Państwo chyba u siebie w własnym zakresie jednostkę taką znaleźć, która by sprawę wykonywała.
Tak. To my mamy, proszę pana, już omówione z energetykami, mamy fachowców na miejscu, znajdziemy i chyba z tym nie będzie problemu.
Energetycy się od tego wycofują.
Dobrze by było, panie inżynierze, żebyście u siebie w przedsiębiorstwie takie przedsiębiorstwo powołali, nie przedsiębiorstwo, ale grupę taką, która by na zamówienie od razu z turbiną przyjechali, zamontowali ładnie, sprawdzone, odebrane, to by było idealne.
Brygadę.
W każdym bądź razie nie teraz. To melodia dalekiej przyszłości, o ile możemy na ten temat rozmawiać. Na pewno nie.
No.
My nie mamy w tej chwili jeszcze doświadczeń żadnych. Wchodzimy w te sprawy dopiero. Nie? Przecież firmy, które mają doświadczenia, robią to, ale to są już z wieloletnimi tradycjami.
Jest to turbina przepływowa, zwana też turbiną Banki. Jej pierwszym wynalazcą był inżynier australijski Mitchell w roku 1903. Następnie w Europie w roku 1917 profesor Donat Banki z Uniwersytetu Budapesztańskiego. Instytut Maszyn Przepływowych zainteresował się tą turbiną z uwagi na kryzys energetyczny i ze względu na wzrost cen paliw, a także surowców. Turbina przepływowa ta charakteryzuje się przede wszystkim prostą konstrukcją, dobrą sprawnością w szerokim zakresie zmian natężenia przepływu, a także łatwością obsługi. Na tym rysunku jest pokazana główna idea tej turbiny, mianowicie wirnik, przez który przepływa woda dwukrotnie, raz z zewnątrz do wewnątrz, następnie przez obszar bezłopatkowy dostaje się na zewnątrz. Jej własności sprawnościowe obrazuje ten wykres. Pokazano tu, że sprawność jest prawie stała w szerokim zakresie zmian natężenia przepływu. Na tej fotografii pokazany jest montaż turbiny modelowej na stanowisku badawczym, który będziemy mieli okazję jeszcze zobaczyć w naturze. Po pierwszych i wstępnych badaniach tej turbiny okazało się, że w granicach zmiennych spadów od 5 do 10 metrów moc uzyskiwana wynosi od 10 do około 30 kW, a sprawność pozostaje prawie stała. Warto tu zaznaczyć, że firma Osberger, która w zasadzie w Europie jest największą firmą zajmującą się turbinami właśnie Banki, turbinami przepływowymi, buduje te turbiny w zakresie spadów od 1 do 200 metrów oraz natężeń przepływu od 200 do 7 metrów sześciennych na sekundę, a nawet obecnie do 9 metrów sześciennych na sekundę. Moce uzyskiwane przez te turbiny wahają się w granicach od 1 do 1000 kW. Podjęta przez nas inicjatywa budowy turbin przepływowych typu Banki Znalazła swój wyraz w roku 1979 przy współpracy Ministerstwa Rolnictwa. Ministerstwo Rolnictwa zainteresowało się tą turbiną przede wszystkim w celach zapobieżenia wszelkiego rodzaju awariom, no a po wtóre dla rekompensaty, jaka istnieje w zakresie mocy elektrycznej w poszczególnych PGR-ach i spółdzielniach produkcyjnych. W związku z tym podjęliśmy prace badawcze. Wynik tej pracy przedstawiłem przed chwilą. To była turbina o średnicy wirnika 300 mm i szerokości 400 mm. Również prace badawcze nad typoszeregiem tych turbin. To są pierwsze wyniki tych prac, które zostały tu przedstawione. Na podstawie takiego nomogramu można dobierać określoną turbinę do określonych warunków hydrologicznych. No na przykład mamy spad 4,5 metra i natężenie przepływu około 1,4 metra sześciennego na sekundę. Wybieramy turbinę o średnicy wirnika 600 mm, szerokości 1350 i wówczas uzyskujemy moc 50 kW. Jest to model turbiny przepływowej. Widzimy tu wlot do turbiny, króciec wlotowy, w głębi natomiast łopatkę kierowniczą. Jest to tylko jedna łopatka, ale dzielona. 1/3 i 2/3 części z całej szerokości. Dalej mamy układ regulacyjny. To jest ta dźwignia, która służy do regulacji łopatki. Natomiast tu mieści się sam wirnik. Poza korpusem mamy część rury ssącej. Rura ssąca ułatwia wyzyskanie spadu znajdującego się między dolną wodą a osią wirnika. Ta turbina modelowa będzie współpracowała z następującymi elementami, mianowicie z momentomierzem, następnie z przekładnią kątową oraz z prądnicą. Istotną sprawą jest wirnik. On świadczy o prostocie konstrukcji. Łopatki wirnika są wykonane z prostej rury. Rura jest przecinana wzdłuż i z takiej rury, z takiego odcinka rury powstaje na przykład 4 łopatki, które są następnie przyspawane do dwóch tarcz bocznych. Badania modelowe w pierwszej wersji z pierwszym wirnikiem zostały zakończone. Wynikiem tych badań będzie opracowanie dokumentacji technicznej. Pierwsza wersja tej dokumentacji zostanie przekazana do Dozametu w Nowej Soli jeszcze w bieżącym roku.
Natomiast druga dopiero w przyszłym roku. Chodzi o to, że chcemy, ażeby turbozespół z turbiną przepływową pracował na sieć wydzieloną, a więc wówczas, kiedy nie ma dostawy prądu, kiedy występuje awaria i kiedy ta turbina przepływowa jest jedynym źródłem energii. Do tego celu oczywiście musi być również regulator prędkości. Tym regulatorem prędkości zajmuje się JASSE, Instytut Automatyki Systemów Energetycznych w Gdańsku. Sądzimy, że opracowanie takiego regulatora, która nie jest sprawą łatwą, będzie możliwe najwcześniej w przyszłym roku. Jeżeli chodzi o wykorzystanie turbiny, to należy sobie zdać z tego sprawę, że ma ona zastosowanie nie tylko przy produkcji energii, na przykład tam, gdzie są łatwo dostępne cieki, tam, gdzie była kiedyś elektrownia, ale również tam, gdzie cieki nie zostały dotychczas wykorzystane. Chodzi o to, żeby te cieki były wykorzystane w dwójnasób, nie tylko z punktu widzenia energetycznego, ale również dla poprawy warunków ekologicznych. Chodzi tu głównie o to, ażeby nastąpiło podwyższenie wód gruntowych, które jak wiadomo w Polsce opadają bardzo szybko. A więc wykorzystanie turbiny, to znaczy turbozespołu wraz z turbiną przepływową, widzimy w kilku kierunkach. Jeden z kierunków, jak już to wspomniałem, to jest rolnictwo. Inny kierunek zastosowania to jest odzysk energii również w przemyśle, na przykład w przemyśle chemicznym.